Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm trzy. Dzisiejsza postać to Kakuzu. Dzisiaj sobie nim gramy. Czekajcie. E, tu jest tylko jedna postać, nie ma żadnych innych, wiecie, stroi czy czegoś takiego, ani jutsu. Zobaczymy, jak to będzie w full burście. Ale okej, dobra. Z Haku. Z Haku będziemy sobie mm, tutaj pociskać. Tsuchikage. O, Kakuzu znowu. E, Yugito. Kto tam jeszcze? Znowu Kakuzu, co jest? To jakaś, jakaś plaga dzisiaj. Neji oraz Gaara. Trzech Kakuzu. <laughs> Nie licząc mojego jeszcze dwóch. Zobaczymy. No jest duże prawdopodobieństwo. O kurde, wziąłem to. Fuck. Aha. Bitwa automatycznie kończy się chyba po trzydziestu sekundach. Drugiego nie przeczytałem, bo byłem zajęty tym pierwszym. Nic. Yy, tak. Evening to było ostatnio. Dzisiaj sobie gramy tutaj. Tail Beast Ruins. A, drugie. Both players have decrease when they use chakra. Aha. Kiedy używamy czakry, tak, to nasza, nasze życie zostaje zmniejszone. Coś takiego chyba. Nawet nie wiem, dlaczego to wybrałem, kurczę. Nie spojrzałem w ogóle, ale to nic nie jest nieistotne. Turniej i tak się odbędzie. No, Kakuzu. Widzę, że możesz być jedną z moich fajniejszych postaci. No nie powiem, nie powiem. Postać jest, kurczę, stworzona chyba dla mnie. Może wiecie, nie jestem jakimś super ekstra pla e, playerem, pl <laughs> graczem. Fuck, złapała mnie w jutsu, ale to nic. Ale się fajnie nią gra. Na pewno to jest miła odskocznia od tych dwóch poprzednich postaci. Nie widzę nic, odejdź trochę na bok.
恨まないでください。
Szlak, ultimate.
これも忍びの定め。
Pięknie, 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 pięknie ci to wyszło, Haku. Ale okej, o kurde, siedem sekund. Szlak. Zapomniałem, że trzydzieści sekund tylko walki będą trwać. No to akurat wygramy, ale cholera, no. Akurat z tym to jest kiepsko, kiepsko. Nawet nie wiem, czy będę mógł wykorzystać ten potencjał tej postaci. Spróbuję od razu ultimate'em walić, wiecie, żebyście zobaczyli, jak wygląda. Ale powiem już od razu, że postać mi się podoba, fajnie się nią gra. Kurczę, trzydzieści sekund to jednak trochę za mało. Tsuchikage, oczywiście, czekajcie, czekajcie. A, Tsuchikage, dobra. No i dobrze, że on przeszedł. A, Yugito, czyli Kakuzu w pierwszej rundzie praktycznie obydwóch wyeliminowali. Neji. Neji z Yugito będzie walczyć. Co tym razem wyjdzie? Aha, bo to za każdym razem właśnie.
Aha, obaj playerzy dostają wielkie, wielki damage od supportów. Substitution Jutsu nie można używać. O kurde, nie będziemy mogli chyba w drewienka się zmieniać, ten podmiany robić. No to będzie ciekawie. To w sumie to wiecie co dla mnie... Wiesz, jak, on, jak komputer też nie będzie mógł tego robić, to dla mnie też dobrze. Przynajmniej nie będzie spieprzał przed jutsu, ale zobaczymy. Będzie mógł się jedynie tylko gardę trzymać chyba. Jedynie tak zablokować będzie mógł ciosy, chociaż też wszystkich nie zablokuje w ten sposób. Kurde no. Uwaga, bo suporci duży damage walą podobno. No trafię? Cholera, no właśnie, ta garda. Ale przynajmniej tutaj nie może nic zrobić. Jak już wpadnie w taki, wiecie, mój... No, w moje ciosy po prostu, w moje combo, to już nie może z tego wyjść po prostu. Jest, udało się. Mamy ultimate'a. No to chyba widziałem na trailerze nawet. Nie pamiętam. Wow, rzeczywiście duży damage. Zobaczcie. Chciałbym jeszcze, wiecie co, złapać go. Aha, masz takie coś. Okej, wykończymy go normalnie. Okej, jest. Pięknie.
さて、監禁所に向かうか。
Fajnie się gra. No i dobra, druga runda już wygrana. Została nam ostatnia. Szybko idzie. Ale to też przez to, że pierwsza runda taka krótka <laughs> była, przerwało nam tam po, praktycznie no szybko. Tam nawet nie zdążyłem wykończyć tej postaci. Jedynie czasowo udało nam się wygrać. Yugito. Yugito. Okej, co tym razem wyjdzie? O, both players will guard break easily. Aha, garda będzie łamana bardzo szybko, tak? Support, coś z supportami drugi będzie. Aha, supporci będą szybciej się odnawiać chyba, o to chodzi. Będziemy mogli ich częściej używać. Pain oraz ten drugi, kurde, ja nigdy nie pamiętam jego imienia. U niego w supo-, u niej w supportach. Ja chciałbym jeszcze zobaczyć Kakuzu właśnie uwolnienie. Wiem, jak to wygląda, ale szkoda, że nie może w każdej chwili się uwalniać niestety.
Pięknie. Okej, oberwał. Oberwała, sorki. Ależ pięknie, pięknie, pięknie. Trafię. Ach, kurde, nie jest tak prosto.
様子を見るか。懐に入れば。
Okej, to jest chwyt. No, taki prosty. Mogę... Dawaj, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Kurczę, ale ładnie Paina użyła w odpowiedniej chwili. No i zajebiście, zajebiście. Nie zablokowałem tego, a mogłem supportem zrobić coś.
僕、いけますよ。懐に入れば。
No nie, ależ kurczę, pięknie spieprzyła z pola. Cholera. Jest uwolnienie, fuck. Traf, traf, traf. Nie jest za ciekawie, nie jest za ciekawie. Ale jeden hit, jeden hit tylko został. Okej, dobra, Deidara wykończył tam. Kurczę, no mogłem... Znaczy teraz już chyba mogłem zrobić uwolnienie, jak miałem mało życia. Ale nawet nie, nie byłem w stanie po prostu, bo to za długo trwa. Prędzej on by mnie rozwalił. Dobra, ale udało się. Kolejny turniejek mamy zaliczony. I kolejna postać, nie wiem, Hidan chyba tam był. No ale nieważne, ważne, że ktoś z Akatsuki. E, oczywiście ja się z wami żegnam, zapraszam na kolejny odcinek. Na razie, cześć!